Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku z serii pierwszej na mapce Felsbrunn. No i a właśnie to jest kolejny odcinek, w którym no, zajmę się siewem soi. No bo tak sobie pomyślałam, że soja jest najbardziej opłacalna w skupie. No więc tak, siać będziemy właśnie tym siewnikiem marki Amazone. Okej. No i właśnie tak, jak tutaj wystawiłam tego Fendta, to raczej tak planowałam, bo ja w ogóle z tego Fiata nie korzystałam. Więc chcę go wykorzystać tutaj do siewu. Okej. No to, bo wiecie co, właśnie tak, to jest słaby ciągnik, tak, ale no chciałabym, żeby no chciałam go trochę z niego pokorzystać, bo ja w ogóle z niego nie korzystałam. Jedynie kiedy nim przyjechałam, to wtedy, kiedy podjeżdżałam właśnie nim, no, kiedy robiłam żniwa w pierwszym odcinku, to właśnie wtedy jeszcze nim podjeżdżałam z przyczepą. No i właśnie tylko wtedy korzystałam z niego. Ej, czekajcie, bo tutaj, żeby podczepiła to jakoś, bo to tak... Dobra, jest. No więc właśnie wtedy tylko z niego korzystałam. No więc zaplanowałam właśnie odcinek z nim. No i właśnie też mówię wam właśnie o tym, no, że będę siać soję, bo ja też mogę wam tutaj pokazać w skupie. No jak widzę, ona jest tak najbardziej dochodowa. Tutaj jeszcze, jak wiecie, jakby jakąś, nie wiem, słonecznik, to jeszcze z tym roboty, jakoś by było sadzarkę i w ogóle trzeba byłoby kupywać, ale my mamy to, co mamy. Wiecie, na początek trzeba jakby zasiewać to, co można. Okej. No więc tak, tutaj podjeżdżamy już. Okej, tutaj zmienię sterowanie. No i co? Opuszczamy siewnik. Opuszczamy i B. I co, sieje? Dobra, sieje. No więc tak, no... Czekajcie. Czy tutaj znacznik jest? A, tylko to jest... O, dobra. No więc, dobra, siejemy. No i jak wiecie, no ja jeszcze mówiłam tam w poprzednich odcinkach, że no już niedługo będziemy kupywać nowy siewnik. No niestety nie będzie to jednak Nie będzie to jednak, bo planowałam kupić tego Agromasza, ale jednak no go nie kupię, bo on tutaj no trochę dużej ilości mocy wymaga, a ja jeszcze aż takiej dużej ilości mocy nie mam, więc tutaj ten siewnik sobie wybrałam. No i jak wiecie, no też planowałam, żeby tutaj, żeby po prostu zakupić ten ciągnik marki New Holland. No a właśnie w zamian jakby sprzedać tego Fiata. No więc posłuchajcie, no na początku wiecie, jak to się mówi. No, że... Oj, czekajcie, bo ja tutaj nie przyłączyłam już znacznika. Okej. No jak wiecie, po prostu chodzi o to, że no myślałam, że mnie będzie stać, że jakby no, że będę po prostu mogła ten zakup zrealizować. O ja, nie opuściłam siewnika i teraz ja, co to się dzieje? No ja tak się dziwię, co ten ciągnik tak jedzie, a to patrzcie. Czekajcie, dobra, to się w sumie nie opłaca do tyłu jechać, bo to w ogóle się nie opłaca, nie wiem. Po prostu... Ej, bo ja w ogóle ten znacznik miałam włączony. Po prostu tutaj jakby zawrócę i zasieję z powrotem. Dobra, mi jednak ten znacznik w sumie nie jest potrzebny, bo i tak to wiecie, widać jak się tutaj sieje. Okej. No i więc jeszcze myślałam, że no wiecie, nie będę pracować. Ojej, znowu tutaj się... Czekajcie. Coś... Co ja tutaj... No i co sieje? Dobra. Chyba? Tak sieje. No więc... Ojej. Więc tak, no słuchajcie. No, myślałam, że już tym Fiatem no nic nie porobię. Jedynie to tam przyczepu podjeżdżałam. No, ale okazało się, że tak sobie myślę, że skoro jest siew i jeszcze mam taki trochę, no, mało wymagający siewnik, no to pomyślałam, dobra, no to ten siew będzie Fiatem. No bo wiecie, no, jeszcze, no, to mi się tak naprawdę, no, nie jest to jakiś taki dobry ciągnik, ale mi się podoba taki, no, stary, taki fajny, tutaj, no mi się podoba, tylko no, że niestety on nie jest jakiś, wiecie, no mocny, nie ma aż tyle koni, nie jest taki szybki, ale powiedziałam, że jeszcze jednak, no, zasieję tutaj. No i no niestety już planowałam, że też tym siewnikiem no nie podziałam, ale jednak, no widzicie, wszystko jakby tak jest. Jest tak, no, że jednak planuję, ale czasami no jest coś takiego, że jednak nie, no Jednak jeszcze z czegoś pokorzystam, no bo wiecie, później jak będę już taka bogata, to raczej już nie będę tak korzystać. Właśnie, tak jeszcze widzicie, to mam 121 tysięcy na koncie. No i ja takie też ten siewnik to kosztuje 30 tysięcy, nie? No i wiecie, no to tak, no w miarę tak dużo, a wiecie, no to będę mieć tak 90 tysięcy. No i później, no nie będzie mi stać na zakup tego New Hollanda, więc będę musiała tutaj zasiać soję i po żniwach, to nie wiem, te żniwa chyba poza odcinkiem zrobię, po żniwach wtedy, no myślę, że wtedy będziemy, ja zrobię może odcinek ze sprzedaży, bo jak też tutaj mogę wam pokazać, no mam dużo pszenicy, jęczmienia i kukurydzy, a tutaj kukurydzę może sprzedam, bo mam naprawdę jej dużo, no już jednak zdecydowałam się na pszenicę. Wiecie, pierwsze też zwierzęta, no to będą kury, bo oczywiście są najtańsze, no oczywiście. No, ale wiecie, to jeszcze długo, żeby nie myśleć tutaj nic o kurach, bo to wiecie, no jeszcze dużo, jeszcze naprawdę dużo. No i więc popracujemy sobie trochę tym ciągnikiem. Okej. Dobra. No to też nie jest jakiś mega... Ojej, odczepiłam, a chciałam podjechać. Co ja w ogóle naciskam też. Okej. A właśnie, jeszcze sprawdźmy. Dobra, bo tak, ten siewnik, no widzicie, jest taka różnica między mocą, wymaganiu mocy. No i ta maszyna dodatkowo jakby tutaj pisze, że umożliwia bezpośredni zasiew bez konieczności wcześniejszego spulchniania gleby. No i więc jak widzicie, to się bardziej opłaca, bo nie trzeba, wiecie, tam kultywatorami latać i tam kultywować. No niestety, no ja musiałam raz, no bo ten siewnik niestety tej opcji jakby nie posiada. No ale to też wiecie, no na takim małym polu to no fajna też rzecz. Czasami sobie coś też... Czekajcie, czy ja w ogóle... Jeju, znowu tak myślę, co on tak jedzie. Nie wiem, posłuchajcie, ja nie wiem, jak ja to robię, że zapominam o włączeniu czejcie, bo ja opuściłam ten siewnik, ale go nie włączyłam. No nie wiem w ogóle, co ze mną się dzisiaj dzieje. Jakoś po prostu, no zapominam o tych rzeczach, a to wiecie, ważna rzecz. Okej, bo ja chyba tutaj nie włączyłam. Czekajcie, włączony?
O, teraz już jest włączone. No widzicie, niestety o tym zapominam. Okej. No i myślę, że też z te żniw, jak zrobię, to że no zarobię. No też nie oczekujmy, że jakieś kokosy, ale wiecie, na początku się liczy każdy grosz. Okej. No więc tak, a jeszcze czego byście mogli się spodziewać w następnym odcinku? No, w następnym odcinku też, jakbyście się trochę interesowali, to właśnie nie wiem, czy by po prostu tutaj w kontraktach mam już dużo tego, no i nie wiem, czy by właśnie zrobić takiej misji. Ale właśnie tutaj z tego co widzę, pole siódme. Wiecie co, bo wiecie, ja no raczej żebyśmy nie wybierali, no nie będę wybierała jakiegoś tak bardzo no dochodnego jakiegoś, no wiecie, zadania, bo tutaj jak widzicie takie, że niby wiecie, że mam kombajn, ale to wiecie, jakie są takie potężne dają, to znaczy, że to jakieś no pole jakieś takie duże. No i nie wiem, tutaj są 630, no to jest naprawdę mało. No to co to może być za pole? Pole piąte, no ale no aż tak mało, ja już bym oczekiwała na tysiaka. Okej, Na co tutaj? Wiecie co? Nie wiem. Nie wiem, ale no muszę się, raczej się na coś zdecyduję. Na jakiś z tych kontraktów. No bo wiecie, no też z tego kokosów nie zarobię, ale wiecie, no rzadko też na swoim save'ie rzadko tak te kontrakty w sumie w ogóle tego, wiecie, nie robię, to się czasami nie opłaca. No ale wiecie, na początku to też jest fajne, bo no nawet można wypożyczyć maszyny, ale tak nie myślę, czy by nie wypożyczyć jakiejś maszyny. Bo wiecie, no tak sobie popracować. Takim jakimś, nie wiem, takim na przykład kombajnem marki John Deere sobie na polu nie pojeździć, to wiecie, no. Później w przyszłości to ja będę mieć takie maszyny, no ale na początku fajnie też sobie popracować, no że niby się pochwalić, że to niby twój ciągnik. Czekajcie. O, dobra, sieję. No więc właśnie... Nie, no nie sieję! Co ja tak... Ja mam tak... Coś mi się tak wydaje. Widzicie, że to niby opuszczone, a to czasami... No, ja czasami w takich siewnikach, że to wystarczy tylko V, nie? A to proszę jeszcze B. Okej, no więc to właśnie planuję w następnym odcinku.
No i właśnie jeszcze nie wiem, co zrobić, no właśnie, żeby jakoś jakby zarobić na ten... Czekaj, się opuściłam? Czy jakby zarobić tutaj na ten no ciągnik tego New Hollanda, bo wiecie, też nie będziemy sobie kupować jakichś nie wiadomo jakich, no ale w sumie to powiem, że to jest już taki porządny ciągnik. Dobra, teraz już nie mogę się pomylić. Czekajcie. No nie, co jest? Okej. W sumie, okej. No, jakoś z tym siewnikiem jakoś się tak, wiecie, mylę, bo ja zazwyczaj takimi lepszymi jakoś działam, no i wiecie, no, takie mam lekkie kłopoty z tym. No i właśnie, no, wiecie, w ogóle tym Fiatem też się nie napracowałam. Raz dopiero, no drugi raz nim jeżdżę, no bo jeszcze jeździłam wtedy, kiedy musiałam podjeżdżać z przyczepą, no ale naprawdę tutaj fajnie zaprojektowali go tutaj tak, o tutaj po prostu jest fajne, że tutaj, czekajcie, o, tutaj się rusza ten pedał i to właśnie mi bardzo, no, podoba mi się, jak te ciągniki, no, czekajcie, znowu nie opuściłam tutaj, no czegoś nie zrobiłam. Bardzo mi się podoba ten efekt, jak na przykład coś się rusza w ciągniku, bo powiem, że no fajny efekt, tak. Czekajcie, sieje, sieje. No fajny efekt. Tak się, wiecie, przyjemnie się pracuje też w kamerę, no, z zewnątrz. Okej. No ale też wiecie, tak się teraz zastanawiam, ile bym na tej soi zarobiła, bo soja no jest dochodna, ale wiecie, to jest małe pole, więc no myślę, że raczej, no że raczej to, co tutaj dostanę z tego, jeju, znowu, no, co ja mam z tym, że to jakby, no, no te pieniądze, które zarobię, no to będzie mało, no bo wiecie, jakby to jakieś porządne pole takie, nie wiem, na przykład, no nie wiem, o, taka 21, pole 21 albo 12, to kokosy by były. No by się ładnie zrobiło, ale no, na początek też się nie spodziewajmy takiej dużej liczby pieniędzy. No więc musimy też w silosie sprzedać to, co mamy.
Bo żeby jeszcze wszystko trzeba zrobić, żeby tego New Hollanda zakupić, ale jeszcze wiecie, no bo tak to mi stać na New Hollanda, ale jeszcze wiecie, dodajcie sobie siewnik. Dodajcie sobie siewnik, a wiecie, siewnik to ten, to nie jest aż... Co tu się dzieje, no? Ten siewnik nie jest aż taki tani. Okej. Ten siewnik nie jest aż taki tani, no jest fajny, bo nie trzeba kultywować. No, ale uważaj, ptaszysko, bo cię rozjadę. No, ale fajny jest naprawdę efekt tych ptaków. Tylko, no fajnie by było, jakby to jakieś polskie ptaki tutaj w tym polu no jakby harcowały. Okej. Wiecie co? Tak też jakbym trochę tak zarobiła, to no wiecie, to jeszcze, to naprawdę jeszcze długo do tego, ale jakoś mnie tak kusi te wycinka, bo powiem wam, na drzewie też można ładnie zarobić, to by się opłacało. Więc to mnie tak kusi. Czekajcie. No, więc to mnie kusi, żeby nie zrobić takiej wycinki lasu, ale powiem wam, żebyście się, wiecie, nie spodziewali, że to będzie jakoś niedługo. Bo wiecie, jeszcze, no muszę w ogóle zarobić na to, no. Więc... Ale ja tak się też dziwię, czy czasami jak ten Fiat tak 15 na godzinę jedzie, czy on nie za szybko? Czekajcie. Okej. No 15 na godzinę to w sumie też co ja tak, wiecie, myślę, no bo przecież to nie jest jakiś siewnik prima sort, więc wiecie, takie jakieś byki takie bycze siewniki, to wiecie, one to tyle wymagają mocy, że to się aż, no, to serio, no, takie one są, że to w ogóle taka moc wymagana czasami jest, no, że to naprawdę, żeby kupić siewnik dobry, to trzeba mieć dobry ciągnik. No ale ja zacznę chyba raczej od siewnika, znaczy niedobrego, jakiegoś nie wiadomo jakiego, na pewno nie. Ale zacznę od siewnika, no bo wiecie, no to jest łatwiej, jakby, no, po prostu, no z siewnikiem jest taniej i w ogóle.
No i ja tak nie wiem, czy by jeszcze przypadkiem przed tym jakby no zakupem tego New Hollanda, czy by już od razu nie sprzedać tego Fiata, bo tak, no żeby miała w ogóle więcej trochę tych pieniędzy. No to tak, no bo, oj, no moje konto nie jest zbyt dużo tam pieniędzy. A właśnie, jeszcze czekajcie, to, o dobra, już pół pola zasiane. Tutaj takie malutkie, takie tutaj z boku mijaki, ale to nic. Dobra, wiecie co, ja właśnie już nie opuszczam, znaczy nie podnoszę, ani nie włączam siewnika, już tam wiecie. Mówię, dobra, nieważne, bo to chodzi o to po prostu, że no, czekajcie, to sadzi, dobra, sieje, nie sadzi, bo to przecież się sadzi sadzarką. Okej. Aj, no ostatnie tutaj godziny pracy. Dobra. No tutaj jeszcze, jak widzicie, no mijaki z tego, no z kultywowania. Kultywowanie, no tak dawno nie było. Było w sumie, no, powiem, że niedawno. Okej, teraz, no, czy ten siewnik tutaj się opuści? Sieje? Czekajcie, bo ja tutaj tak z tej kamery... No nie. Jak zawsze... Czego te siewniki tak mnie nie lubią? Okej. No. No i właśnie, też dawno nie karmiłam naszego Freda, no. No, dawno go nie karmiłam jakoś, wiecie, no tak zapomniałam o nim. Ale to się nakarmi go. Okej. Podnosimy. No. No już prawie mamy, no nie całe pole, już mam ponad połowę, no ale tak jeszcze troszkę już będzie. Okej. Czekajcie. Okej. Oj. Dobra. Nakarmię może Freda. Fred. Co się tutaj... Jak to się... On jest niewidzialny jakiś. Może też dlatego, że tutaj no buda jest postawiona tak blisko no tej zagrody. Dobra. Chodź, nakarmimy cię.
Okej. A znowu ta piłka robi jakieś sztuczki. No to co, słuchajcie, no ja już się z wami żegnam. No i no do zobaczenia. No i pamiętajcie, no że no tak żebyście jak przypuszczali, no to że ci, co będzie na następnym odcinku, no to tak planuję właśnie pomóc sąsiadowi. No to no siemanko, do zobaczenia, no i pa.